To już piąty rok, piąta edycja akcji Karma Wraca. Prosty mechanizm, przynosząc karmę, koce lub akcesoria dla zwierząt, można otrzymać piękną choinkę. Myślę, że mieszkańcy Bydgoszczy, jak widać, są przyzwyczajeni od samego rana dużo ludzi, pomimo niskich temperatur. Cieszymy się, że możemy jako centrum handlowe pomóc lokalnemu schroniskowi. W zeszłym roku udało nam zbierać 200 sztuk koców, dodatkowo 600 kg karmy i mamy do zaoferowania dla klientów, jak widać za mną, 200 sztuk choinek. Myślę, że to jest bardzo dobra akcja, już od lat organizowana przez ExpressBydgoski i zapraszam wszystkich serdecznie do nas. Przy okazji chciałbym życzyć wszystkim naszym klientom zdrowych, wesołych świąt i wszystkiego najlepszego w nowym roku.